Cześć, witajcie, z tej strony NexoAlek, a dzisiaj pokażę wam, jak szybko znaleźć diamenty na wersji 1.16.5. Myślę, że to będzie taki poradnik, który wam się na pewno przyda. I szybko możecie właśnie znaleźć diamenty i na przykład możecie, nie wiem, zostać na przykład najbogatszy na jakimś serwerze na Minecraft na przykład. Polecam, więc polecam. Ten filmik będzie krótki, bo po prostu chcę wam pokazać, jak to szybko znaleźć. No więc dobra, pamiętajcie, gdzie jesteśmy w cave'ie i sobie i na przykład kopiecie albo idziecie, to jak widzicie lapis, to jest pierwszy klucz, żeby znaleźć diamenty. Nie zawsze ten sposób, nie zawsze to działa, ale w większości tam przypadków działa. Więc dobra, stoimy sobie na takim lapisie, jak widzimy, robimy taką elkę, nie? Włączamy F3 i patrzymy. Mamy tutaj takie coś jak facing west, facing south, facing east i facing north. I patrzymy i musimy się patrzeć na facing north i odliczamy teraz raz, dwa, trzy kratki i kopiemy się w dół z nadzieją, że znajdziemy diaksy. No i jak widzicie, mamy diaksy. No i jak będziecie właśnie znajdować taki lapis, to możecie właśnie szybko zdobyć diamenty. No. I jeszcze może wam coś, jedną rzecz bonusowo pokażę. Dobra, widzę. Drugą taką ciekawostką będzie to, że znajdujemy się teraz nad Strongholdem. I teraz chodzi o to, że jest takie coś, że można wpaść, jest taki sposób, żeby wpaść idealnie w klatkę schodową. O. Czyli to będzie tutaj, tam chyba musi być 9 na 9. Dobra, mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, będzie mi naprawdę miło. Tutaj, o, zombiak chce coś do was powiedzieć. A, no okej. Do zobaczenia. Pa, pa.